ZIŁ sto trzydzieści, wóz strażacki.
Dziękuję bardzo.
Yy, poproszono mnie, żebym nagrał wszystkie samochody, jakie mam, pokazał. To pierwszy numer się ukazał w dwa tysiące dziewiątym roku.
Co ma być, ale to będzie.
Kupiłem go kiedyś w Brzegu, jechałem, jadąc do Lwowa. Bo tam do Brzegu jechałem do Ziomali. Pierwszy numer kosztował cztery dziewięćdziesiąt pięć. Z Brzegu potem jechaliśmy do Lwowa. I to właśnie, żebym kupił ten pierwszy numer tego Ziła. I pierwsze dwie kartki to mamy opis tego samochodu.
Pewno nic się nie stało. Może już na kawę wdepła.
I tutaj mamy ten ZIŁ. Skala jeden pięćdziesiąt siedem. Akurat te kolekcja wozów strażackich się ukazywały w różnych skalach.
No, no. No, no.
Fajny samochód.
Nie. Nie słyszałam.
Jeszcze zaciekawiła mnie w ogóle ta gazeta. Ja to wszystko przeważnie za, dla, dla tej gazety zacząłem to kupować.
Dziękuję, dziękuję.
I tak wygląda ten ZIŁ. ZIŁ sto trzydzieści, wóz strażacki, numer pierwszy, kolejowa czytaj.
Oczywiście.
Kolekcja wozów strażackich.
A po staremu. Była Jolka z dziećmi, Mariusz, Krystian.
Tutaj mam flagę i
Koleżanki były.
wóz z Kazachstanu, z jednostki strażackiej. I kolejne dwie kartki to mamy madrycki zamach.
Grunt się nie dać.
Przeważnie są tutaj pożary podane, jakieś coś w tym stylu właśnie. I to w pierwszym numerze był podany właśnie madrycki zamach.
I u mnie też. Pewno. A co, słuchaj, nakupię tony papierka nowego będę go jadła?
W dwa tysiące czwartym roku ten zamach był. I klasyfikacja samochodów pożarniczych to były dwie ostatnie strony.
No. Nie, tam bardzo się boją właśnie, bo tam jest dużo.
Klasyfikacja samochodów pożarniczych. I to właśnie mamy opis o samochody.
Nie, nie, w Warszawie.
Samochody specjalne, samochody lekkie wozy, ciężkie wozy. Różne to są. Także w każdej gazecie jest opis innych.
Wy też. Ucałuj babcię i całą rodzinkę.
I tu pokazane, że w następnym numerze się pokazują te dwa.
Dzięki.
Kolekcja wozów strażackich. Jeszcze raz tego Ziła pokażemy. Tak ten ZIŁ się prezentuje.
Ja w czasach P R L-u za łebka to przeważnie widziałem takie niebieskie wywrotki, ZIŁy tutaj po Mrowie jeździły. A jeszcze mi śmiesz-, śmiesznie było to, jak ciągnął ze sobą taką kołówkę, małą przyczepkę, wywrotkę, dwukołówkę, czyli jedną osiówkę.
Dziękuję.
Śmiesznie to wyglądało, no ale wyglądało. I tak to właśnie się prezentuje samochód ZIŁ sto trzydzieści. W numerze pierwszym był.